W Polsce jest mnóstwo zapomnianych miejsc. Część z nich wygląda, jakby czas się zatrzymał, a inne, jakby ludzie uciekli w pośpiechu. Oto 5 najbardziej znanych opuszczonych miejsc w Polsce. Miejsce 5. Szpital Zofiówka w Otwocku. Zbudowany w 1908 roku jako ośrodek psychiatryczny. Podczas wojny miejsce tragedii i mrocznych historii. Dziś to opuszczony kompleks w środku lasu, owiany legendami o duchach i eksperymentach. Miejsce 4. Fabryka Ursus w Warszawie. Kiedyś potęga przemysłowa PRL-u, dziś symbol upadku wielkich zakładów. Ogromne puste hale i zardzewiałe maszyny tworzą klimat jak z filmu postapo. To jeden z najbardziej znanych obiektów urbexowych w Polsce. Miejsce 3. Miasto Miedzianka na Dolnym Śląsku, miasto, które dosłownie zapadło się pod ziemię. Wydobycie uranu przez Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich doprowadziło do osunięć gruntu i zniszczenia domów. Mieszkańców wysiedlono, a z miasta zostały tylko ruiny i legenda. Miejsce 2. Pałac w Krowiarkach na Śląsku. Kiedyś luksusowa rezydencja, dziś zrujnowany, ale wciąż majestatyczny pałac. Choć popadał w ruinę przez dziesięciolecia, jego wnętrza wciąż robią wrażenie. To jedno z najbardziej znanych opuszczonych miejsc w Polsce. Miejsce pierwsze. Opuszczony Hotel Forum w Krakowie. Symbol luksusu lat 80., który z czasem zamienił się w mroczne wspomnienie. Ogromny betonowy kolos nad Wisłą, pusty od lat, przyciąga urbeksowców i fotografów z całego świata. Miał być wizytówką PRL, a dziś jest ikoną upadku tamtej epoki. To tylko kilka z wielu opuszczonych miejsc w Polsce. Każde z nich ma swoją historię, swój klimat i swoje tajemnice. Zostaw like, jeśli chcesz część drugą, bo są miejsca, do których nawet urbexowcy boją się wejść.